No, oznaczajcie, gdzie chcecie.
To co ja mu poradzę, że gra nie chodziła, to jak miałem z nim grać? Halo, słuchać mnie?
O, może... No, może wymówkę.
No, jak jemu nie chodziło, jak byłem. Bo zgadałem z nim, to mu nie chodziła gra. A obieca obiecałem mu niby o ten... O trzeci, że zagram, ale zaś mnie ta... Jego kochana ciocia Gola na grzyby zawołała.
Trzeba im powiedzieć, że masz ważniejsze sprawy.
Nie, bo się tak napaliła na te grzyby, że jej nie szło przegadać. Ale lało, ona tak poszła.
Tu jest jeden gościu, a tam dalej biegnie.
O, powiem wam, że z dzieckiem grać i tak obserwuję ci i tak dalej strasznie ciężko. Nie może usiedzieć normalnie, musi mi tu skakać, kurde. Nie mam żadnego shotguna.
Co? No, podsłuchujesz.
To swoją drogą.
Śmieję się. Tam za murkiem gdzieś Andrzej biegła cała drużyna, ale nie wiem gdzie poszli.
Ale to też tak nie
Nie, czemu?
No, typów mam tu. Albo na górze. Nie, tu jest Wolverine. Zabiliście tego Wolverina?
Jakiegoś zabiłem, ale jakiego to nie mam pojęcia. Bo ja się nie znać.
No to, to pewnie ten.
W dronach są legendarne bronie?
Wszędzie są legendarne bronie. Nie mam żadnego shotguna do strzelania z bliska.
I dalej nic. Kurde.
Że bieda w kraju.
Niestety.
Tutaj był ktoś?
Gdzie?
Tam, gdzie oznaczyłem.
Nie.
No to dobra, to jest szansa na...
Tam nie było. Tam mnie jeszcze nie było.
To jest szansa na skrzynkę Avengers. O, stópki mam. Ktoś tu jest. <laughs> Myślałem, że to skrzynka Avengersów otworzę, a tu ktoś jest.
A jest skrzynka Avengersów?
No tu jest zawsze. Dobra, leży.
Jest.
O, właśnie ją otwarł. Co, z tych tylko niedobitków dobijasz?
No. Lubię dobijać.
Zobacz, Mariusz, takie B M W. Gdzie ty jesteś?
Mam stópki następne.
Dobrze, ja podjadę do ciebie B M W i zobaczysz, jaką, jaką furę mam teraz. Widzisz?
Łopa, tak.
Za tobą jest.
Ale to będzie
Widziałeś, jaką furę mam?
Widziałem. To się nazywa, będziesz miał wydatki.
Jeszcze raz?
Ta fura się nazywa, będziesz miał wydatki.
Będziesz miał wydatki. Ty, no dobra, ale... Zobacz, jak elegancko potrąca się. Pyk.
A pokazać, pokazać ci, jak elegancko wybucha?
No, dawaj.
Ale przereklamowane te B M W, bo temu wystaje ta głowa. <laughs> Bananowa.
Nic nie zabrałeś.
Tu można dwie rękawice.
Dobra, gdzie jedziemy? A, chcesz tę rękawicę? O, przyleciał to jajo jedno. Czy co to tam jest?
Kapsuła. Jajo.
Kurde, ty te...
Ja te pieprzone skrzynki.
Dobra, co będzie za dwa dni i dwadzieścia parę minut, godzin? O, muszę z tym bananem porozmawiać.
Koniec świata.
Wróć.
Jeszcze tu w ogóle skrzynek Avengerów. O, plecak był.
Pogadałeś z nim? Chodzisz? O, dawaj do tamtego. Jak jest to czerwone, to znaczy, że jest, będzie fajny sprzęt. Turbo mi się skończyło. Nieważne. Bierzesz te rękawice? Coś tu leci.
Nie, nie, nie.
O.
Mm.
O, był i poszedł. O, rękawice. Nie bierzesz też rękawic? Nie lubisz ich?
Nie, nie, nie lubię.
O tak, chcesz tak?
Czekaj, typ tu jest.
Aha.
Kurde.
Nie, tak to, to potrącenie autem i wyrzucanie w powietrze i ginięcie, kurde, po upadnięciu to jest bez sensu, nie?
No.
Totalne.
Jeszcze tu typy jakieś są.
Miał Andrzej rację, te, te rękawice są do dupy.
Padliście?
No.
Nie, auto durkło i spadłem i mnie zabiło, nie? To jest bez sens w tej grze, nie? Znaczy auto durknie, wybije cię w powietrze, spadasz i cię zabija.
No widzisz. Dobra, zaraz tam po was pojadę. Tylko tutaj się troszeczkę, kurde, zregeneruję. Jezu, żeby był szampan.
Tu beczki są też. Po lewo gdzieś twoje tam były.
Okej.
Ty broń zmieniłem. W mordę jeża.
No, tu masz beczki. To weź sobie to niebieskie małe najpierw.
To?
No, będziesz miał więcej, nie?
Więcej?
Więcej, no, więcej.
Bylibyście na grzyby poszli, a nie...
Kurde, miałem dobrą broń, to zamieniło mi.
Ale zamiast grać po nocach, to byście na grzyby poszli, a nie...
Dobra, ja muszę was, kurde, podnieść. Mam jeszcze trochę, trochę czasu mam, ale...
Jeden,
Dobra, ja zaraz będę jak coś.
Muchomorek. Ej, Andrzej, żona mówi, że jesteś muchomorek.
Jego nie ma, on mówił, że tam poszedł gdzieś.
Aha.
Dobra, pytanie teraz, gdzie ty, Mariusz, jesteś?
Tak, koło Andrzeja, obaj jesteśmy na dole. Za górą zaraz.
O, wuja dołączył.
Halo, jest miejsce?
Jest. Najpierw wezmę strywka. Kurde, ty ile tu typów jest?
Ej, no nie wchodź. Ej, młody. O Jezus, jeszcze...
Jeszcze Waperman?
A, dobra, to...
Jezu, ile osób.
Siema.
Siema.
Zwinięty.
Łącznie będzie siedem osób.
Jak? Sześć.
Czekaj, muszę jeszcze po tego wrócić. U Mariusza.
Ja byłem koło, ja byłem koło Andrzeja byka.
Aha, jeszcze jeden, no co wy tutaj robicie?
<laughs> Jaki cham! Co wy tu robicie?
No to ode mnie. Kurde, bo jest otwarta ekipa, wiesz?
No dobrze, no, no od ciebie, ale co wy tu robicie?
A, dobra.
Kamila, ty podobno miałeś być dzisiaj w nocy.
Co? Nie słyszałem nic.
Podobno miałeś być dzisiaj w nocy.
Nie słyszałem nic takiego.
Tak, kurwa, już ściemę wali.
No nie słyszałem nic, od razu wróciłem, od, od osiemnastej wróciłem z kursów.
Dobra, wezmę sobie B M W. Zobacz, jaką furę mam.
Cyganie.
Pyk.
Cyganie.
Żona mówiła, że
O. No i co z tym? W związku z tym? Tak?
Ty co jest? A tam jest ten... Kurde, jaka jazda, no nie wierzę. Przyszedłem do innego samochodu.
Ty powiedz, że jutro się...
Wuja!
Kto to był? To ja.
Ej, wuja!
Kurde.
Wuja! Wuja, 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 wuja! Wuju. No kurwa wuja!
Oho.
Cio bądź!
Zadzwonimy do rodziców.
<laughs>
Nie macie prawo.
Prawo.
Prawo Marcina mówi no. Gówniarze to ty jesteś. Gówniarze. No zobaczymy, zobaczymy, czy ty będziesz taki mądry, kiedy ty... Spokojnie, zgłaszam. Spokojnie.
Zgłaszam, sam siebie zgłasza. Młody się pogo...
Zgłaszę.
On, on każdego zgłasza.
Młody się...
Ja mam dwa...
Młody się... Po...
On przeklina, uważajcie, bo on przeklina dużo.
No, ale młody się...
Przyznaję.
Młody się... Młody...
Będzie gwiazdą YouTube'a, ja to nagrywam, ja to nagrywam, będzie gwiazdą YouTube'a.
Kurwa mordę, kur...
On, on jest najlepszy, bo on mówi, że on idzie do sądu z nami, bo go wyzywamy niby, a my nic nie gadamy. On mówi, że idzie do sądu.
O kurde.
No chyba wy.
<laughs>
Ale młody, wyjdź stąd, a nie. Przyszedł i jeszcze jakieś będzie się seplenił coś tam. Będzie się seplenił.
No, bye bye. Bye bye.
Bye bye. Pozdrów mamę.
Thank you, okay.
Współczu... Współczu... Współczuję twojej mamie, tak ci powiem.
What the fuck?
<laughs>
Kurwa mordę współczuję twojemu życiu.
Ja, ja współczuję ojcu, bo musi na niego jebać.
Ej.
<laughs>
A może matkę tylko i matka musi jebać, chuje. <laughs> E, masakra. A to twój znajomy Kamil?
Nie wiem, jak on, nie wiem, on, skąd mam go znajomego. Oni mnie, doda oni mnie dodają.
Jakich masz znajomych?
A oni mnie dodają chłopie sami, ja przyjmuję każdego, co mam do tego. O, ale...
To inny.
Kuźwa.
To inny chyba.
To jest ten sam.
Sam.
Hello.
Na innym koncie?
Hello.
Na tym samym koncie, zwinięty walec.
Hello.
Ja na niego mówię zwinięty filet, nie?
What the what?
Nie ład.
What?
Huber, weź, weź daj ci prywatną kacyk, bo to nie wiem, dołączę.
<laughs> Czekajcie.
Nie wiem, to z od niego teraz ktoś.
Wyjdę do lobby, mianuję Mariusza przywódcą ekipy, a on ma prywatne. To wtedy nie będzie wchodzić nam nikt.
Mariusz H D I T
Y, ty.
<laughs>
I ty może, co?
I U P D I T
O.
Mariusz
Ej, te dzieci to są
Mariusz
Mariusz, Mariusz, Mariusz.
naprawdę. Dzie dzieci to dzieci, no.
No nie.
Mariusz
Mariusz?
<laughs>
What?
Nie ład.
Dobra, nie odzywajcie się nawet do niego, to sensu nie ma.
What the fuck? O chuj ci chodzi?
Eh.
Kurwa nie wkurwia mnie, bo jak się wkurwia, to kurwa przypierdola.
Tak?
<laughs>
Wyzwiska? Powiedz mi to z bliska.
Nie baw się w rymowanie! Nie baw się w rymowanie!
Oj Boziu.
Ty, tutaj się odradzają w ogóle. Wow!
What the...
Uciekamy.
Jak to mówi młody, what the fuck?
Ta.
Co jest?
No nie?
<laughs> O nie. On, on mi płakał, kupił od skiny, żebym mu kupił, bo on fałdolce dowiedział się, nie wiem skąd.
Tak.
No to po co się chwalisz, ty?
No, ale...
Jakiś dziecia, dzieciaka będziesz, kurde, co ty? Nie wiem, z jego matką coś tam robiłeś, że kurde musisz mu kupować fałdolce? Czy tam skiny jakieś?
Ale nie kupuję mu.
<laughs>
Nie kupuję mu.
Już myślałem, że jakiś taki pomysł masz dziwny.
No tak. To dzieci.
Że... Nie, nie, nie.
Ale młody siedzi, a tu już dobranocka minęła, powinien iść spać, a nie?
No.
Lu ludzi wyzywać.
What? Bye bye. What? Aha. Bye bye.
Sraj, sraj.
Bye bye. Bye.
Kto znowu padł? Dlaczego wypadliście znowu?
Bye bye.
To ja też tutaj się bawi...
To papa, no to cześć, cześć.
znaczy bawiłem, kurde ty.
Bye bye.
Ah.
Bye bye.
Tak?
Bye bye. Bye bye. No bye bye.
Czekaj, bo oni tam się jeszcze wskrzeszą. Siusiaki jedne. Widzisz?
O.
Kogo się podniosłem? Nie.
Bye bye.
Nie. Możesz go odleczyć tylko.
Cicho bądź, kurde. Gówniarz będzie mi tutaj dar pizdę.
Bye
To go wyrzuć jak chcesz.
Wiem, wiem.
bye. Bye.
Dawaj, Mariusz, tu jest sporo broni.
Odpowiedz po prostu bye bye i opuszczę. Bye bye.
Dobra, młody, wydupiaj, bo jeszcze słuchać nie idzie.
Bye bye.
<laughs> Karambol.
O, <laughs> Mariusz, tak.
Bye bye.
<laughs>
Bye bye.
<laughs>
Bye bye. Bye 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 bye.
I się odpali.
Bye bye. Yay.
No i...
On tu jest gdzieś pewnie na górze.
Idź już, idź.
What?
Nie łatko, idź, kurde.
What bye?
Ja nie wiem, czy on mówi what, czy kwacze.
What?
<laughs> What? What?
Mm.
What?
Chyba młot.
Nie jestem młody. Jestem duży.
Pochwal się, ile masz lat.
Ja? dwanaście.
<laughs>
Kurwa.
O, o.
O, stary dziad, kurde. To już robot...
Ja mam córkę starszą od ciebie ze dwa razy.
Kurwa, proszę pana, ci będziemy mówić. Kurwa.
Ja pierdzielę.
Ty, to, to ty w robocie nie jesteś, jak ty taki stary jesteś. To kurde.
Ja swoje miałem osiem lat temu taki młody byłem.
Tak, to już na budowie żeś powinien robić o tej porze, na trzecią zmianę, a nie siedzieć tutaj na konsoli i ludzi denerwować.
No ile wy... Ja, kurwa, wy jesteście dorośli, kurwa, po trzydzieści lat i wygracie.
<laughs> My mamy po trzy lata dopiero. My po trzy lata mamy, a nie i gramy, a nie.
Ej, ale wiesz, że teraz sobie, teraz sobie załatwiłeś sam bana na Epica, bo Epic ma od trzynastu lat dopiero ten, Fortnite'a.
Właśnie.
Nie wiem, czy wiesz o tym. No ty sobie załatwiłeś bana, bo powiedziałeś, że masz dwanaście.
No bo mam.
<laughs>
Chłopie, sam, sam się sprzedałeś teraz.
Ale mam dwanaście lat, ale nie gram od...
O, nie ma to jak do się samemu na siebie donosić.
No pierdolę, wy nie rozumiecie, nara.
<laughs>
<laughs>
Nie rozumiemy, nie rozumiemy.
Zwinięty władca się zwinął.
Zaraz tu powróci.
On... Jak on tu powraca, jak jest prywatna?
Kurwa.
Jest prywatna. Jest tylko zaproszenie.
I chcę tylko powiedzieć... A chcę tylko powiedzieć, że wy rozumiecie...
Jest, zginął.
A chcę tylko powiedzieć... Chcę tylko powiedzieć, że gówno rozumiecie!
Pyk, elegancko. Tak.
Weźcie go.
Powrót do lobby.
Ja pierdolę.
Jak, jak, jak zrobić to prywatne?
Przecież on dołącza, jest prywatna właśnie. Jest ciągle prywatna, tylko zaproszenia, czyli zaprosić musisz do dołączyć.
A, czekaj. E, Do Ma Mariusz.
O.
Siemano. <laughs> Kurwa, co za młody gnój, że kurwa takich rodzice jeszcze w domu trzymają, kurwa. O.
Jeszcze Andrzej. Dobra, ja sobie akurat zmienię postać. O, tylko na jaką? Halo, słychać mnie?
Słychać.
O, no to elegancko.
Lepiej, lepiej niż zwiniętego.
Niż kogo?
Niż zwiniętego władcę.
A. Są już wszyscy? Są już wszyscy. Kto jest dowódcą? Mariusz. W gotowości, tak? Uff, ale śmieszny gówniarz.